Siema, z tej strony Marcin alias Cejot. Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym szybkim unboxingu i szybkiej recenzji dzisiaj już jakiś czas temu obiecywanego produktu, a mianowicie smartfona marki Xiaomi, a dokładnie modelu Redmi Note 8T. Zapraszam.
Redmi Note 8T swoją premierę miał w listopadzie zeszłego roku, natomiast na polskie półki sklepowe trafił dopiero w okolicach lutego bieżącego roku, więc śmiało można powiedzieć, że dla nas to w miarę nowy smartfon. Smartfon z półki budżetowej, gdyż jego cena nie przekracza 1000 zł. Na pierwszy rzut oka widać, że chiński producent wzorował się na znanych i znacznie droższych markach. Minimalistyczne i eleganckie opakowanie skrywa to, na czym zależy nam najbardziej. Oprócz papierologii w zestawie znajdziemy także całkiem eleganckie i na pewno przydatne etui na nasz nowy smartfon. Poza tym dość skromnie, ładowarka i kabel USB typu C, który dziś jak widać jest już standardem nawet w urządzeniach budżetowych. Natomiast jeśli chodzi o samą ładowarkę, to tu miłe zaskoczenie, bo jest to ładowarka szybkiego ładowania o mocy 18 W, dzięki której nasz telefon naładujemy do pełna w mniej niż 2 godziny. Co do samego Note 8T, został on wyposażony w wyświetlacz IPS o przekątnej 6,3 cala, a jego rozdzielczość to 1080 na 2340 pikseli. Jest on także zabezpieczony szkłem typu Gorilla Glass 5 z przodu i z tyłu, co jest niewątpliwym plusem. Sercem naszego nowego smartfona jest ośmiordzeniowy procesor Snapdragon 655 o taktowaniu 4x2 GHz oraz 4x1,8 GHz. Co do procesora graficznego, to na pokładzie znajdziemy Adreno 610. Pamięci RAM w prezentowanym modelu mamy 4 GB oraz 64 GB przestrzeni dyskowej na system i swoje własne pliki. Na szczęście jako dodatek znajdziemy slot na kartę SD, dzięki której rozszerzymy pamięć, o ile nam jej zabraknie. Sama ramka zewnętrzna naszego smartfona jest wykonana z plastiku, aczkolwiek prezentuje się bardzo dobrze. Na niej znajdziemy wcześniej wspomnianą szufladkę na karty SIM i SD. Od spodu wejście jack 3,5 mm, który jest miłym zaskoczeniem, mikrofon, wejście USB typu C, głośnik, kolejno przycisk blokady ekranu oraz regulację głośności. Z tyłu natomiast czytnik linii papilarnych oraz obiektywy naszego aparatu, których jest aż 4. Od góry znaleźć możemy jeszcze diodę IRD, dzięki której zmienimy naszego smartfona w uniwersalnego pilota, czy to do TV, czy na przykład klimatyzacji. Co do samego aparatu głównego, matryca to aż 48 megapikseli. Dodatkowo mamy obiektyw szerokokątny 120 stopni, drugi obiektyw pomocniczy do rozmywania tła, a także obiektyw makro. Jeśli chodzi o aplikację do robienia zdjęć, to mamy tutaj wsparcie dla AI oraz stabilizację obrazu, niestety tylko cyfrową. A filmy nakręcimy od 720 do 1080p w 30 i 60 klatkach oraz 4K Niestety tylko w 30 klatkach na sekundę. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z budżetowym modelem, jest bardzo, bardzo dobrze. Wracając jeszcze na chwilkę do podzespołów, na uwagę zasługuje dość spora bateria, której pojemność wynosi aż 4000 mAh oraz wbudowany moduł NFC, który jest rzadkością w urządzeniach budżetowych. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wypróbował tego modelu pod kątem gier i tu bardzo mile mnie zaskoczył. Gry chodzą płynnie, nawet te bardzo wymagające tytuły mobilne jak COD czy PUBG, ekran jest bardzo responsywny, a wyświetlany obraz wygląda rewelacyjnie. Czas na moją skromną opinię. Xiaomi Redmi Note 8T zaskakuje pod każdym kątem. Bardzo dobry wyświetlacz, rewelacyjne podzespoły, świetny aparat powodują, że jest to model, na który warto wydać każdą złotówkę. I nie będziemy tego żałować. Mało tego, powiedziałbym, że w tej kwocie nie dostaniemy nic lepszego. A jeśli dodać do tego moduł NFC, złącze jack 3,5 cala oraz diodę IRD, to robi nam się rewelacyjne urządzenie multifunkcyjne. Sam telefon pomimo swoich dość sporych wymiarów i dość dużej wagi jest naprawdę dość wygodny. Co prawda przeszkadzają troszeczkę te wystające obiektywy aparatu, ale jeżeli założymy dołączone etui, to zlicują one nam się z etui i nie powinny już przeszkadzać. Można by się było doczepić do kilku rzeczy, na przykład tego, że pamięci RAM mamy tylko 4 GB, ale musimy pamiętać o tym, że jest to urządzenie budżetowe. Aparat także ma tryb nocny, który no nie zaskakuje, powiedziałbym nawet, że jest bardzo słaby, choć myślę, że jest to kwestia aktualizacji oprogramowania do robienia zdjęć i te zdjęcia robione w trybie nocnym będą wyglądać znacznie, znacznie lepiej.
Podsumowując, jeśli szukacie dobrego, budżetowego smartfona do kwoty 1000 zł, to Xiaomi Redmi Note 8T jest jak najbardziej dla Was. Tym bardziej, że teraz kosztuje on 799 zł, a kupując go w zestawie otrzymamy także Mi Banda 4. No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie tego tłustego kciuka, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to i subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Bye!